Dzień dobry. Zapraszamy serdecznie na webinar o godzinie 20, 6 stycznia, wtedy pewnie macie wolne, na temat kwarantanna i autyzm. Zatytułowaliśmy ten webinar właśnie dlatego, ponieważ w Pomorskiej Farmie Życia, jako cała załoga i cały zespół, właśnie jesteśmy po kwarantannie. Chcemy opowiedzieć o podejściu i komunikowaniu, jakie potrzeby wynikały z takiej nagłej zmiany sytuacji. Chcemy mówić o tym, w jaki sposób zapobiegać na przyszłość, może w innych placówkach, tego rodzaju postępowanie. Chcemy mówić o emocjach, jakie towarzyszyły rodzicom, którzy nagle dowiadują się, że terapeuci i ich dziecko zostają w placówce. Chcemy podzielić się również doświadczeniami, jako my, jako dorośli ludzie, terapeuci, chociaż myślę, że role społeczne tutaj mają najmniejsze znaczenie, ale co i my przeżywaliśmy, będąc w środku, czy będąc na zewnątrz. Cały nasz zespół tę sytuację kryzysową pokonał. I o tym, co udało się wygrać, co udało się zwyciężyć w tej całej sytuacji. I nie powiem, że trudnej, ale na pewno innej. O tym chcielibyśmy powiedzieć w najbliższym webinarze. I myślę, że jeszcze kilku następnych. Zapraszamy serdecznie. 6 stycznia, godzina 20.